Dokąd warto pójść boso?
Przede wszystkim warto nie chodzić na skróty, bo okazuje się, że za to dają nagrody. A czy boso? No niekoniecznie boso. To już chyba nie te czasy jednak. Natomiast warto jest się nie przywiązywać mocno do, do życia materialnego i, i pamiętać, że, że są ważniejsze rzeczy jeszcze oprócz, oprócz posiadania przedmiotów, czy pieniędzy, czy czegokolwiek.
Odbierając nagrodę, powiedział pan, że nie jest pan mówcą, że lepiej śpiewać niż mówić, ale kiedy się gra na skrzypcach, to jest trochę tak, jakby stwórca dotknął palcem.
No nie wiem, na pewno ja się lepiej czuję gra, grając i, i przychodzi mi to z łatwością. Przemawianie nie jest moją, moją, y, moim konikiem, <laughs> więc stąd te słowa. Granie to na pewno jest metafizyka, to jest coś, co, co trudno, uczucie człowieka, który gra na instrumencie, trudno zobrazować słowami, to trzeba samemu przeżyć, więc ja też nie potrafię tego zrobić. To jest coś, co, co, co trudno zdefiniować.
Na jakich strunach emocjonalnych gra właśnie ta nagroda?
No cóż, jest dla mnie miłym wyróżnieniem, jest jakby dopełnieniem, bo, bo najważniejsze dla mnie jednak jest to, że ludzie słuchają mojej muzyki, że przychodzą na moje koncerty, kupują bilety na te koncerty, więc to jest jakby, jakby priorytet i to jest największa nagroda, jaka może, mogła mnie spotkać, a to jest do tego dodatek i bardzo się z tego dodatku cieszę.